Cześć, XV, to jest kolejny odcinek z Robloxa na moim kanale, gdy jesteśmy w Pet Simulator X. Mam 100% ranki Legend. No i zaraz nam się właśnie nowa ranga. Robimy opening Samurai Eggów za 5 milionów. Trochę się zmieniło w moim koncie. Czekaj, spróbujmy to rozwalić. Może wtedy nam się nabije. Kolejna ranga, czy to jakieś lagi? Nie wiem, chyba tak. Mam 5 milionów fantasy coinów. I jeśli dodacie mnie do znajomych, będziecie mogli dostać taką golden pandę. Tak, musicie tylko dodać mnie do znajomych, a ja będę. I jeśli zauważę, że będziecie grać, to dam wam taką golden pandę. No więc zaraz zaczynamy otwierać. A więc odpalę sobie akurat dwa boosty, tak. To są Samurai Eggi, to odpalę oczywiście Lucky, Super Lucky i tak, na odcinek mogę włączyć Ultra Lucky. Więc teraz jak mamy Ultra Lucky, to musimy szybko otwierać te Samurai Eggi, no bo szczerze nie chcę, żeby się zmarnował ten Ultra Lucky. No bo Ultra Lucky no nie jest jakoś super zdobywany. Już widać, że Ultra Lucky działa, bo mamy już Red Pandę. Kolejny Red Panda to może zrobimy kolejną Golden, trzecią będę miał. Właśnie, bo co jest? Nowa ranga! Ultra Lucky dostałem! Triple Coins i Super Lucky, co jest? Co się dzieje? <laughs> Mamy kolejne Ultra Lucky, czyli jest mega. Super, naprawdę. Kolejny Ultra Lucky, stać nas na... Łącznie otworzę na tym odcinku dokładnie 20 Samurai Eggów, więc trochę tego jest. Może porozwalamy sobie tą skrzynię i w ogóle. I coś teraz Ultra Lucky nie działa. Ale dlaczego nic nie mam jakiegoś super szczęścia? No trochę słabo, że nie mam szczęścia. Tandem? No okej. Dobra, zawsze spoko. Ale no w sumie niezbyt ta panda, no bo chciałem trafić coś fajnego, na przykład jakąś, nie wiem, tego bula, tego byka. O, taka red panda, to ja rozumiem.
No właśnie, musicie mnie tylko dodać do znajomych i możecie dostać taką Golden Pandę, która no całkiem sporo zadaje. No i te Red Pandy są super. I dzisiaj nagram dwa odcinki, to jest pierwszy. I z powodu, że już minął tylko jeden dzień, a pod moim ostatnim filmem są dwie łapki w górę. No dosyć szybko. Więc dlatego dzisiaj dwa odcinki. Kolejna Red Panda, yeah! Opłacało się chyba odpalić ten Ultra Lucky. No więc zawsze na plusie taka Red Panda. No panda dla mnie trochę mniej, ale jeśli dodacie mnie właśnie do znajomych, to dostajecie. White Tiger, no nieźle. Może być White Tiger. I to jest chyba ostatni? White Tiger. Tak, to był ostatni. A jednak 21 nasz. Ile mamy Red Pand? Czekajcie, mamy dokładnie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć Red Pand i kolejna Golden Red Panda. O lol! Jak mega mocne. To będzie już moja trzecia Red Panda. Więc teleportujemy się na shop i już nie będę was zanudzał. Zaraz widzimy się, jak już wszystko to porobi na Golden. Okazało się, że to dosłownie potrzebuło chwilę. Mamy cztery akseloty i cztery pandy. Możemy je sfuzować na przykład. Mamy już trzy red pandy, z czego mega się cieszę. No bo dla mnie. A nie, fuse to na beach. Właśnie mam. Dużo się zmieniło na moim koncie, bo mam o wiele lepsze pety niż na pierwszym openingu. No. Dobra, a więc takie cztery akseloty, cztery pandy. No i lecimy. Co to będzie? Co to będzie? I to jest... Czy to jest kolejny White Tiger? Tak, zdobyliśmy kolejnego White Tigera. Spoko, ja nie powiem, że nie. Możemy jeszcze trochę porozwalać naszą skrzynię. Oczywiście. Mam Samurai Island. Candy Island nie kupiłem, żeby... No, jakoś nie. Głównie otwierałem sobie jajka, żeby mieć mocniejsze pety. No i są mocniejsze. Mamy kolejną rangę mega mocną. Jak teraz szybko, no dosyć szybko to wbijamy. Możemy jeszcze trochę poekspić, ale w sumie to będzie taki... W sumie zobaczmy, jak już on nam tyle ciągle wysyła tego... Czekaj. To chyba będzie koniec tego odcinka. Krótki, ale mam nadzieję, że wam się spodobał.